Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i czy zastanawialiście się kiedyś, jak może wyglądać nowy Mirage? Mam nadzieję, że poznajecie, znajduje się w tej chwili na bombsite A, który mógłby tak wyglądać, gdyby Mirage i Dust zamieniły się skinami, czyli budowa mapy pozostaje bezmienna, ale ściany, skrzynki, generalnie czujemy się, jakbyśmy byli na Duście. Od razu was ostrzegam, że tego typu mapami dzisiaj nie będziemy się zajmowali, pokazuję wam to tylko jak taką formę ciekawostki, natomiast poprzeglądamy sobie warsztat Steam i zobaczymy, jakie zmiany przygotowała społeczność, jakieś nowe korytarze między bombsite'ami, midem, nowe przejścia, być może również zmiana wyglądu mapy, bo w tej chwili Mirage i Overpass są jedynymi mapami z tej oficjalnej puli map turniejowych, które jakiegoś takiego większego remake'u się nie doczekały. Overpass jest młodszą mapą, więc być może następny w kolejce jest właśnie Mirage. Czy tak będzie? Nie wiem, nie mam szklanej kuli. Natomiast gdy kiedyś nagrałem wam filmy, jak może wyglądać nowy Dust, nowe Inferno, nowy Cache, to jak najbardziej wam się to podobało. I wiem, że tym filmem troszeczkę wkładam kij w mrowisko, bo Mirage jest naszą ulubioną narodową mapą i gdy powiecie do kogoś, do Polaka, hej, zagrajmy w CS-a, jaka mapa? Mirage? To zawsze wszyscy będą zadowoleni. Więc mam nadzieję, nie będziecie mieli mi za złe, gdy powiem, że na przykład tutaj coś mi się na Mirage nie podoba, albo może taka zmiana byłaby fajna i nie będziecie pisać komentarzy, ale Mervo, Mirage jest idealny, nic nie powinni zmieniać, a jak zrobią remake, to będę miał 10 FPS-ów i odinstalowuję CS-a. Także chwilka reklamy i widzimy się już na kolejnej mapce. Zanim przejdziemy dalej, chcę wam pokazać Raid Shadow Legends, czyli jedną z najpopularniejszych gier mobilnych na świecie, o której pewnie już słyszeliście. Ponad 600 bohaterów z własną historią, częste aktualizacje, wydarzenia i łatwa do zrozumienia rozgrywka to tylko niektóre z powodów, dla których myślę warto zagrać. I jeśli chcecie, to w tym celu użyjcie mojego kodu QR lub linku w opisie. Ostatnio został dodany tryb Wieża Zakłady, mamy w nim cały świat nowych i trudnych bossów do pokonania. Wszystko rozciąga się na 120 poziomach i jest jak ogromne więzienie. Uważam to za interesujące, bo każda walka wymaga osobnej strategii i odpowiednio wyposażonych bohaterów, aby dojść na samą górę z wieloma wyzwaniami po drodze. Aktualnie w Raid trwa event Path of Light, czyli ścieżka światła, dzięki któremu będziesz mógł odkryć trzy rozgałęziające się ścieżki, aby zdobyć nagrody, na których najbardziej ci zależy. Również trwa Deliana Chase, bo jeśli zalogujesz się przez 7 dni do 20 lipca, dostaniesz legendarną bohaterkę Delianę, a używając kodu MyDeliana możesz rozwinąć ją do maksymalnego poziomu. Także jeśli chcesz zacząć grać, zeskanuj mój kod QR lub wejdź w link w opisie i jako nowy gracz otrzymasz dodatkowo pakiet startowy o wartości $30, czyli bohatera Vergisa, 200k srebra, jeden boost do expa, jedno uzupełnienie energii oraz starożytny odłamek. Nagrodę znajdziesz w skrzynce odbiorczej tylko przez następne 30 dni. Powodzenia, a my wracamy do filmu. Zacznę od tego, że uważam, że Mirage jest naprawdę fajnie zbalansowaną mapą i nie uważam, żeby tutaj było potrzebne jakieś wiele zmian, ale zaczniemy sobie od mapy Nate Kinga, społeczności, na której jest mnóstwo różnych dzikich i szalonych zmian, więc być może to was zainteresuje, zaciekawi, jak wiele jest różnych dziwactw, jak na przykład to, że na dżungli w tej chwili dżungla jest rzeczywiście dżunglą i nie będzie już chyba wątpliwości, dlaczego to miejsce tak się nazywa, bo zostało bardzo fajnie wystylizowane. A na przykład tutaj na midzie, oprócz jakichś dziwnych deseczek, zostały mocno ułatwione przejścia i na przykład taka drabina, niech was nie dziwi, jeśli Valve by coś takiego wprowadziło, bo mają tendencję czasami do ułatwiania jakichś takich skillowych skoków, tak jak na Inferno na przykład już na te beczki pierwsze. Można sobie wejść łatwo samemu po kolei, kiedyś tam trzeba było fajnie się rozpędzić, dobrze skoczyć z fontanny. Tutaj jest mega śmieszna rzecz na tej mapie. Jest taka zapadka i możemy zeskoczyć sobie tutaj na dół i walczyć, atakować. Mega śmieszna rzecz, mega mi się to podoba, chociaż ewidentnie potrzebna by była jakaś rzecz, żeby Terro mogli to skontrować i spokojnie tędy przechodzić, nie bojąc się, że cały czas ktoś ich tam od góry zaatakuje, nie? Albo być może chociaż ta klapka tylko raz, jednorazowo otwierana i zamykana, nie kilka razy, no nie wiem, ale naprawdę śmieszne <laughs> połączenie, bardzo mi się tutaj pomysł spodobał. Tu jakieś schody mamy na midzie, podniesioną ławeczkę, mega śmieszne, zabawne, tu jeszcze kolejna drabina na shorta, no i wielkie, duże krzesło. Myślę, że teraz nikt nie będzie miał wątpliwości, że to właśnie w tym miejscu znajduje się krzesło. Tu jest nowe przejście na bombsite A. To jest akurat ciekawa rzecz, zarówno tutaj z konektora jest nowe przejście, jak i tutaj jako Terro mamy na tej mapie nowe przejście na mida. To by mocno gdzieś tam urozmaiciło tę mapę, takich wiele nowych przejść dodało, chociaż no również na tę chwilę z balansem podejrzewam, że byłoby średnio, tak samo jak na bombsite B, stąd możemy wyjść na shorta. Zdecydowanie bardziej otwarte to miejsce, bo tutaj często jako Terro niestety jak tu podejdziemy, no to albo się musimy bić na tym ciasnym przejściu i coś kombinować, a jak posmokują, coś porobią, to tak naprawdę wracamy, zeskakujemy do undera albo jeszcze gdzieś idziemy do tyłu i nie ma z wiele opcji do wyboru, nie? To okienko również zbyt mocne, za bardzo widać, zdecydowanie za bardzo widać cały bombsite. Także ta mapa jest taka mocno for fun. Jest dużo takich dziwnych, śmiesznych zmian. Jedne może jakieś sensowne, drugie jakieś kompletnie for fun, ale chciałem od tej mapy zacząć, chciałem wam to pokazać, bo ilość zmian tutaj jest naprawdę, naprawdę duża. A jako CT, żeby nie było zbyt ciężko, możemy sobie wejść tutaj i od góry pilnować całego BS-a, bardzo mocny spot. Ale z drugiej strony, na przykład przy retake'ach już niekoniecznie taki mocny, bo mogą nas zobaczyć spokojnie z CT. A jako Terro możemy sobie tutaj wejść na górę po rampie, po drabinie i patrzeć od góry. To już na pewno zdecydowanie za mocny spot i nie ma szansy, żeby coś takiego wprowadzili, ale tak jak wam mówiłem, jest to mapka for fun i dużo jakichś śmiesznych, ciekawych przejść. Chciałem od niej zacząć, żebyście popatrzyli, jakie pomysły mają ludzie, co można szalonego na tych mapach porobić. Wejście do pałacu, otwierana brama w jedną, w drugą stronę. Tutaj w środku jakieś nowe przejścia, korytarze, szachownica. No wiele, wiele szalonych rzeczy. Bardzo mnie rozbawiła ta mapka, gdy ją zobaczyłem, także widzimy się na kolejnej. Natomiast dla odmiany teraz mapa, która wydaje mi się nie ma żadnych zmian, natomiast kompletnie inaczej wygląda graficznie. Nazywa się Mirage 2055 i jest jakby zarośniętą mapą, na której nikogo nie ma, nikt po niej nie biegał i mamy zupełnie inny klimat. Taki lekko apokaliptyczny bym powiedział, jakby już w ogóle nikt tutaj nie żył, nie biegał, wszystko nam zarosło i w ogóle się poniszczyło, ale musicie przyznać, że graficznie wygląda to naprawdę fajnie i spodobała mi się ta mapa. Pomyślałem wam to pokazać. Czy chcielibyście, żeby Mirage po swoim remake'u miał być może właśnie taki troszeczkę inny klimat? Widzicie, już nie ma tego wściekłego żółtego wszędzie, tak jak Mirage i Dust, a jest zdecydowanie więcej kolorów, więcej barw. Wygląda to naprawdę fajnie i te kamienie też taki nadają zupełnie inny, trochę bardziej mroczny charakter tej mapie, co?
Tutaj widzicie, no na tej akurat mapce, na tym remake'u, żadnych zmian z tego co wydaje gameplayowych, z tego co mi się wydaje, nie ma. Natomiast te drzewa tutaj w tle, naprawdę mega na mnie na przykład efekt robi wejście tutaj na bombsite i widać w tle te wszystkie drzewa, jak to wszystko fajnie tak wygląda. Te liany spadają, co? Naprawdę ładna mapka Mirage 2055. Chcielibyście być może, żeby na przykład w takiej szacie graficznej Mirka zobaczyć? Mi? Naprawdę się podoba, jestem pod wrażeniem tego, jak ta mapka tutaj wygląda. O, nawet w środku pomieszczenie, tutaj niby pokój, dywan, fotele nie, ale wszystko zarosło, kuchnia zarosła. Ciekawie. Jesteśmy teraz na Mirage, który nie dość, że wygląda trochę inaczej graficznie, bo jest taki w nocy oświetlony, ma fajny klimat, to jeszcze jest sporo zmian gameplayowych. Jak na przykład to miejsce, które całkiem mi się podoba, bo tutaj ten obszar na mapie A, na Mirage, jest taki pusty, co? Zupełnie nic się nie dzieje, a tutaj takie podwyższenie, dosyć fajnie zbudowane, pasuje klimatycznie. No troszeczkę by gameplay zmieniało. I tutaj jest nawet ciekawe miejsce, na które być może można by się boostować i tutaj w kilka osób wejść później na to, później na to i na to. To by musiało chyba, nie wiem, z 5 osób po kolei się boostować, żeby aż się dostać tutaj jako CT, ale Terro stąd mieliby wejście z pałacu i wyjście na bombsite A. Myślę, że te wszelkie tego typu zmiany, które gdzieś tam czasem ludzie proponują, które by umożliwiały zaatakowanie bombsite'u A od góry, byłyby zdecydowanie za mocne i CT tak naprawdę są bez szans jakkolwiek się temu obronić, nie? Ale widać, że generalnie ludzie dużo kombinują z użyciem tych wszystkich tutaj budynków na wysokości, nie? Na różnych mapach. Tutaj bardzo ciekawe przejście. Najpierw trzeba sobie rozwalić wszystkie deseczki i możemy stąd wyjść na mida. To jest takie dosyć fajne połączenie, zaskoczyło mnie, a na środku rośnie drzewo. Tu mamy mocny pojazd opancerzony i podwyższoną ścianę na szorcie, jeszcze skrzynkę, za której można się chować. To jest fajna rzecz, ale również znowu ułatwiałoby to mocno terrorystom, bo no zdecydowanie łatwiej gdzieś tam można by tu sobie podejść na tego mida, pochować się za jedną skrzynią, za ścianą i gdzieś tam przeczekać. A tak to jednak na tym shorcie jest duży taki moment, gdzie terroryści są dosyć mocno na widelcu i przy jakimś flashu z zaskoczenia coś tam nie mają gdzie uciec, nie mają gdzie się schować. Także muszą naprawdę użyć smoków, użyć czegoś, żeby wchodzić bezpiecznie sobie tutaj na tego mida, a no to jest ciekawe rozwiązanie, powiem wam akurat to, co tutaj zobaczyłem. Tutaj jest takie dziwne połączenie i teoretycznie tu ktoś zaproponował, żebyśmy mogli sobie przechodzić między tutaj oknem a bombsite'em B. No to już akurat myślę takie dosyć dziwne połączenie, szczególnie, że jeszcze stąd moglibyśmy widzieć aż tam daleko mida, schować się za wupą w ten sposób, szybko tu sobie rotować, chować się, nie? Coś takiego. Bombsite B, zupełnie inaczej stylizowany, troszeczkę jak Nuke, nawet wam pokażę to jeszcze od tej strony, jak biegniemy na bombsite B jako terro i uwaga, nie ma kuchni, a jest takie pomieszczenie, biuro można powiedzieć. Aż zupełnie to inaczej wygląda, nawet szatnia.
I wchodzimy na bombsite B. Jego budowa mniej więcej bez zmian, podobna, ale widzicie gdzieś tam tekstury, wszystko to wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Ciekawa rzecz jest tutaj jeszcze, że możemy się sami zboostować do okna. Mocny spot, ale taki dosyć fajny. Może to też jest jakiś pomysł, żeby troszeczkę uruchomić to miejsce i umożliwić wskakiwanie, chociaż no z drugiej strony też takie kampy dziwne, ale ten żółty pojazd, który zawsze zapominam, jak go nazwać, to wokół niego się dziwnie strzela, co? Te strzały się blokują, o to wszystko. Nie jestem takim do końca fanem z tego, co się dzieje na cache'u zawsze. Przechodzimy do kolejnej mapki w takim razie. Kolejna mapa, która nie jest jakichś najwyższych lotów, ale jest zaproponowanych kilka ciekawych przejść, jak na przykład to z bombsite'u A na Mirage. Jak widać, tego typu propozycji z jakimiś takimi bramami, które się otwiera, zamyka, jest wiele i ludzie próbują połączyć mida z bombsite'em A jakimiś tutaj kolejnymi dziwnymi korytarzami. Również przejście z konektora do okna, tym razem w formie takiego dziwnego po prostu wycięcia w ścianie, którego nie do końca, wydaje mi się, jestem fanem. Również tutaj podobnie na bombsite B otwarte nowe przejście. Zamiast tego okienka mamy tutaj tego typu wejście z jakąś taką wielką, ogromną w ogóle brybą. Nie wiem, jak można było nawciskać aż tyle tych pudełek, kartonów, czy cokolwiek to jest. <laughs> To wygląda to nie do końca fajnie. A i bardzo na tej mapie podoba mi się akurat Under. To jest ciekawa rzecz. Z Underem można by coś zrobić, można by go lekko rozbudować i ktoś tutaj postanowił po prostu zrobić miejsce, w którym są handlarze dywanów. Sprzedajmy dywany, jest kasa fiskalna, one sobie tutaj wiszą. Bardzo klimatycznie mi to pasuje, bardzo fajnie wygląda. Tutaj no, jakieś puste chyba po prostu pudełka, tak? Ale to jest akurat ciekawa rzecz, żeby w Underze troszeczkę to miejsce rozbudować, poszerzyć, coś takiego dodać. Bardzo ten klimat tutaj sprzedawanych dywanów do tego, jak obecnie wygląda Mirage, naprawdę, naprawdę mi się spodobało akurat właśnie na tej przeróbce mapy. To jest Mirage 2077, czyli Mirage w klimatach cyberpunka. Tak mógłby wyglądać Mirage. Kto grał w cyberpunka, to będzie kojarzył tego typu klimaty. Tak mógłby wyglądać Mirage, gdyby właśnie na tego typu świat byłaby stylizowana. Także tutaj nie będę nic omawiał, bo nie ma żadnych jakichś zmian gameplayowych, takich rzeczy, ale chciałem wam po prostu pokazać, jakie ludzie mają pomysły i jak graficznie taki Mirage w deszczu, w takim kompletnie innym klimacie właśnie mógłby wyglądać. Naprawdę ładna mapka. To jest Mirage o wiele bardziej uproszczony, bez różnych elementów na mapie, jest ich o wiele, o wiele mniej. Czy na przykład zastanawialibyście, jakby wyglądał mid, gdyby był zupełnie płaski. Uwaga, szok! Wychodzimy na tego typu patelnię, płaski plac, nie ma tu żadnych schodów góra-dół w konektorze. Do okna sobie prawie możemy wejść, no wystarczy nam tylko lekki podskok. I tego typu mid <laughs> wygląda naprawdę zabawnie. Jeśli chodzi o Undera, jest Under w swojej dawnej formie, ale już teraz, żeby na niego wejść od góry czy na dół, potrzebna jest drabina. Bombsite B również, widzicie, dużo bardziej uproszczony. Tu mamy taki wielki, po prostu murowy kloc z szerokimi murami. Na bombsite A, o tutaj zamiast na przykład tych zbijania mamy drzwi otwierane w dwie strony. Bombsite A wygląda w ten sposób. Też widzicie o wiele bardziej uproszczony, taki gładki, czysty Mirage. To samo w pałacu. Kolejna mapka, kolejny nowy Mirage i ktoś zaproponował wiele przejść na bombsite A. Na przykład tutaj możemy wejść z tej strony i tutaj sobie albo wskoczyć po skrzynkach na górę, albo wejść po drabinie i wyjść tutaj na górze ze schodów. No ciekawe pomysł, ciekawe połączenie. Naprawdę wiele osób próbuje jakoś uruchamiać te drzwi tutaj, to przejście i coś jeszcze obudować wokół na bombsite A. Tak samo również jako terror z tej strony możemy sobie wskoczyć, pobiec jakimś długim, długim korytarzem w kierunku światła i wychodzimy tutaj na rampie. Ciekawe połączenie, bombsite B na przykład, ale fanem tych korytarzy tam akurat nie jestem chyba zbyt dużym fanem. Bombsite B otwarty, nie ma tutaj ścian, nie ma worków, nie ma ścian, nie ma, co ja chciałem powiedzieć, murków, a nie worków wokół. Nie można wskoczyć tutaj jako CT, nie możemy nic skrócić. Tu jest w ogóle jakieś kolejne nowe przejście. Aha, tędy jeszcze możemy sobie pobiec. No tutaj już kogoś wyobraźnia mocno się uruchomiła i mamy wiele jakichś nowych przejść, korytarzy i również stąd możemy sobie patrzeć bombsite B, walczyć za lodówki, za kuchni w ten sposób. Tak widzicie, no ludzie mają naprawdę wiele pomysłów, jeżeli chodzi o jakieś nowe przejścia na Mirage, jednak akurat myślę, że w tej mapie no zostało tak dziwnie zrobione na bombsite A, milion nowych skrzynek, tutaj, tutaj, tu jakieś mega rozbudowane. Wow. Teraz mapka z po prostu zmianami graficznymi, czyli wszystko wygląda identycznie, ale mamy taką ciemną poświatę z wieloma lampami w różnych miejscach, także jest taki klimacik troszeczkę jak wam pokazywałem ten Mirage 2077, co? Troszeczkę wyglądało to podobnie, taka przyciemniona formuła z fajnym oświetleniem. Mapka od razu zupełnie inaczej wygląda niż ta bardzo mocno jasna, pomarańczowa, oświetlona wersja Mirage, którą znamy, dlatego chciałem wam coś takiego pokazać. Taki zupełnie inny, nocny klimacik Mirage. Kolejna dosyć szalona mapa tym razem, bo jako terroryści moglibyśmy tutaj sobie wskoczyć na górę po tej deseczce i wejść na mida zupełnie od góry. Takie coś wiadomo, że nie ma szansy na żadne wprowadzenie, bo jest to zdecydowanie, zdecydowanie zbyt mocny spot, ale na przykład tutaj kolejne przejście. Wiele osób widać, że na różnych mapach ma propozycję, żeby jakoś tutaj mida z bombsite'em A połączyć. Pojawiłby się kolejny nowy pokój z drabiną, gdzie moglibyśmy tutaj od góry zaatakować właśnie bombsite A, ale również z drugiej strony też moglibyśmy sobie tutaj wyjść i wskoczyć właśnie do tego okienka. Jak najbardziej takich połączeń, jak sami widzicie, pomiędzy midem a bombsite'em A i w jakikolwiek tutaj różny sposób między tymi ścianami pojawia się sporo na tych wszystkich mapkach, które wam pokazuję. Również ciekawą rzeczą jest, no chociażby na przykład tutaj dużo wyższe te pudełka, czy klocki, czy cokolwiek to jest i drabina na samą górę, gdzie można stąd obserwować mida, ale na przykład tutaj, odbijając bombsite, moglibyśmy jako CT Otworzyć sobie drzwi, otworzyć bramę i w ten oto sposób wchodzić na bombsite B. Ciekawa rzecz, czy można to zamykać również? Nie pamiętam. To nie, brama chyba tylko się raz otwiera i to wszystko, ale te drzwi raz się podnoszą, raz się zamykają jak chcemy. O, jak widzicie, brama sama się zamknęła, na przykład tutaj też jest brama na respie, można się schować, sobie zasejwować broń czy cokolwiek takiego. No jak widzicie, tych remake'ów i różnych możliwości jest sporo. Kolejne drzwi do pałacu. Wiele, naprawdę wiele ludzi mają pomysłów, jeśli chodzi o tego typu mapki do CS:GO. Mirage zupełnie inny graficznie. Tutaj gameplayowo na tej mapie nic się nie zmieniło, ale wygląda to zupełnie inaczej. Na ziemi taka murowana posadzka, kamienie, tutaj na przykład jakieś deski, więc niby jakiś taki starszy klimat, ale z drugiej <laughs> strony na przykład jak sobie pójdziemy tutaj pod bombsite B, to mamy plazmę, nowoczesny telewizor, tutaj jakąś otwieraną bramę, więc takie mocne pomieszanie z poplątaniem ta mapa, mam wrażenie. Naprawdę aż mi ciężko do końca określić, jakie czasy są tej mapy, jakie miejsce, czy z czymś mi się to mocno kojarzy, bo mam wrażenie, że gdzie nie pobiegnę w jakieś inne miejsce, to znajduję się troszeczkę w jakimś znowu innym obszarze, zupełnie inaczej zbudowanym, więc tak naprawdę pomysłowo, dlatego pomyślałem wam tę mapę pokazać, bo wybrałem te z warsztatu, które mi się podobały, które uważam, że czymś się wyróżniają, nawet jak nie do końca jestem fanem jakiejś przeróbki, to wydaje mi się, że warto pokazać, że po prostu ktoś coś takiego zrobił i wpadł na tego typu pomysły. A na przykład wchodzimy do pałacu i mamy stary Mirage, więc naprawdę wiele takich połączonych klimatów remake'u, miszmasz, wszystko w jednym, nie? Mam wrażenie, że to tak troszeczkę wygląda, jakbyśmy sobie chcieli wybrać, którą część Miraża chcielibyśmy przenieść na resztę, nie? Bo jest wiele no, naprawdę zupełnie różniących się miejsc od siebie. Do tej pory Valve chyba nie robiło takich map, żeby aż tak było różnorodnie, nie? Z reguły jak mamy jakiś taki jeden klimat, jeden typ map, jeden typ zabudowy, to on się rozciąga na całą mapę, nie? Ciekawe jakby zostało wprowadzone kiedyś coś takiego, gdzie te obszary się aż tak od siebie mocno graficznie według mnie po prostu różnią. Na przykład na tej mapie pierwszy raz widziałem zmianę tego typu, żeby na szorcie zamienić miejscami ten klocek. Zamiast tutaj, tutaj. Grałoby się na pewno inaczej. To jest akurat taki typ zmiany, który Valve mogłoby zrobić przy jakimś remake'u, tak? Tak jak na przykład zamiana drzwi na Duście na bombsite B, czy zamiana miejscami tego położenia, żeby ta zmiana nie była jakaś mega wielka, a być może gdzieś tam w ich jakichś wyliczeniach, operacjach, czy jakkolwiek testach wyjdzie, że taka zmiana mapy mogłaby wyjść na plus. Ale na przykład cała reszta na tej mapie jest dosyć, dosyć dziwna. Tutaj zabudowana ściana i obok jakiś taki wielki pomarańczowy kloc, <laughs> albo na przykład na bombsite A, zobaczcie jakie wysokie skrzynki, beczki. Ktoś wpadł na pomysł, żeby można było aż tak się mocno chować na tym bombsite A za milionem wysokich skrzynek. Nie wiem, po co to jest takie wysokie, wygląda to brzydko, <laughs> jeszcze każda skrzynka troszeczkę inna, więc Więc wygląda to mocno dziwnie. Wychodząc z pałacu, ok, mamy jeszcze dłuższy pik. Czy stąd możemy widzieć schody? Nie. No takie coś również gameplayowo mocno zmienia, chociaż te kartony no średnio mi tutaj pasują, ale postanowiłem wam pokazać jak najbardziej tę mapkę również. Jesteśmy już na naszym prawdziwym, oryginalnym Mirage i dajcie znać, czy jakakolwiek mapa z tych, które dzisiaj dla was przygotowałem, bo sporo sobie przeglądałem warsztatu Steam, żeby wybrać naprawdę takie fajne, jakieś wyróżniające się według mnie. Cokolwiek wam się spodobało, czy chcielibyście, żeby coś się wprowadzi, żeby coś wprowadzili, jakieś nowe połączenia pomiędzy bombsite'em A a midem, dużo się tego pojawiało, jakichś tutaj korytarzy pomiędzy tymi murami, ścianami. Bombsite B też widziałem jakieś sporo zmian, graficznie też jest wiele pomysłów, także jestem ciekaw, czy cokolwiek z tego wam jakoś przypadło do gustu, czy jednak stary Mirage jest najlepszy i nic byście nie zmieniali. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!